Siema, z tej strony Julka. Chciałabym wam zaprezentować Wowunio Pokaż Cycki. Już włączam, bo sorry, tu z opóźnieniem. To jest mój kolega Krzysiek.
Siema, jestem Krzysiek.
Tak, już. Tak, Wowunio Pokaż Cycki. Dziewczyny to uwielbiają, resztę dziewczyn to wiecie.
I słuchajcie uważnie. Ja będę śpiewał. Ja będę śpiewał.
Ten kawałek, że bardzo piękne, pokazały nam. Nie jesteś kaleką, zyknij klatę i pokaż swój dekolt. Nerwową, bardzo ze zgryzem, zażar zęby i wzrok spada niżej. Nie jany, nie będę udawać. Zawsze rozumiem, że czasu nie zakładaj. To to, by do sumą. Oczy same suną, oczy wora, a zobaczę. Byłyby na plecach.
Pokaż cycki, pokaż cycki, pokaż cycki. Tak, tak, pokaż cycki, pokaż cycki, pokaż cycki. Tak, tak.
Słuchaj piękna, ten temat jest nam bliski. Olej feministki, pokaż swe cycki. Nie bądź samolubna, daj je nam wszystkim. Pokaż feministki, pokaż swe cycki. Chciałbym tutaj takich delicji. Pokaż się whisky, pokaż swe cycki. Nie bądź wróżki, dobrą tak od whisky. Lubię dyski, pokaż swe cycki. Pokaż mi faceta, który by nie lubił piersi. Jeśli nie lubi, to pewnie chłopców pieprzy. Jego pedał nie jara się cyckami. Jesteś hetero, to macaj razem z nami. Z opieką urodziłem się, by zrobić człowiekolt. Baby, wybacz! Nie tyle, mogę się powstrzymać. Nie, jeden zwykła, potem z żoldem, was do piekła, jak wezmę się owację. Franceski to zawsze masz rację.
Pokaż cycki, pokaż cycki, pokaż cycki. Tak, tak, pokaż cycki, pokaż cycki, pokaż cycki. Tak, tak.
Słuchaj piękna, ten temat jest nam bliski. Olej feministki, pokaż swe cycki. Nie bądź samolubna, daj je nam wszystkim. Pokaż swe cycki, może widziałem tutaj takiej delicji. Poleję ci whisky, pokaż swe cycki. Nie bądź wróżki, bo mam nutkę whisky. Lubię nudyski, pokaż swe cycki. Cudowne, bardzo, bardzo dla mnie.
Nawet jak nie są wielkie, baby, masz kompleksy na punkcie swego biustu. Weź nie główkuj, rozmiar to rzecz gustu. Nie każda posiada cycki wielkie jak autokar. Bez względu na rozmiar, po prostu je pokaż. Małe czy duże, będziesz miętolona. Jaramy się tymi, które należą do nas. Kochamy je wszystkie, to proste jak alfabet. Jakikolwiek rozmiar, mam na nie zawsze smak.
Gdybym miał cycki, to bym się zamocał. Dzięki. To chyba będzie dzisiaj na tyle. Chyba że chcecie, możemy wam jeszcze zaśpiewać Wowuniu oj tam, oj tam. Oj tam, oj tam, ja mam cię za boginię, ty mnie za gnojka, bo jesteś dziecinny. Oj tam, oj tam.
Krzysiu śpiewa oj tam, oj tam. Krzysiu śpiewa oj tam, oj tam.
Z pewnością przyznacie mi rację, panowie, że ciężko z kobietami, gdy wyjdą na głowę. Niby jest luz, ale jednak nie jest, wiem o co B, a nie wiem, co się dzieje. Baby, nie denerwuj się na mnie. Tak jestem dużym chłopcem, dokładnie nic nie zrobiłem. Nie widzisz, że nic nie rozumiem. Więc ja nawet nie jestem na tropie. Chyba nigdy nie zrozumiem kobiet. Reakcja na dziewczyn. Żeby się wiesz czym. Sorry za wczoraj, popłynąłem bardzo. Nie wiedziałem, że będzie taki hardcore. Rozwali, to był zwykły spontan.
Oj tam, oj tam.
Ty mnie za gnojka, bo jesteś dziecinny.
Oj tam, oj tam.
Dymku, naskakuje cię jak gortan, lepiej byś posprzątał.
Oj tam, oj tam.
Na parkiecie wywijem jak Travolta, bo jesteś Johnny Strupa. Idziemy na kolację, tylko dla dwojga, sprawdzałem stan konta.
Oj tam, oj tam.
To był pół dnia, myślę pół dnia. Ona zadzwoni, czy ja zadzwonić mam? Dobra, mam mnie. Dobra, dzwonię. Nie odkładaj słuchawki, posłuchaj, co powiem. Że jestem go troszkę. Jestem tylko gościem. Realizacje, takie są fakty. Że to jest klasę, ale czasem jestem złomasem, wybacz. Czas czasu tak bywa. Lubię zamiatać problemy pod dywan. Szans, przepraszam ja.
Dobrze, że nie dzwonisz.
Oj tam, oj tam.
Ja cię za boginię, ty mnie za gnojka, bo jesteś dziecinny.
Oj tam, oj tam.
Janynku, naskakuje cię jak gortan, lepiej byś posprzątał. Oj tam, oj tam, na parkiecie wywijam jak Travolta, bo jesteś rany w trupa.
Oj tam, oj tam. Oj tam, oj tam.
Rojka, wy jesteś dziecinny. Oj tam, oj tam, pójdziemy, no. Naskakuje cię jak gortan, lepiej byś posprzątał.
Oj tam, oj tam.
Ja cię wywijam jak Travolta.
Oj tam, oj tam.
No to chyba na dzisiaj koniec. Nara, widzimy się jutro.